Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie na jeździe testowej po ustawieniach samochodem Renault Megane trzeciej generacji. Samochód posiada silnik jeden cztery turbo doładowany o mocy stu trzydziestu koni i samochód został wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym roku. Została tutaj zamontowana instalacja B R C S Q trzydzieści dwa z podłączeniem pod O B D. Samochód tak samo jak na benzynie, tak samo teraz na gazie, nie ma żadnych szarpnięć, wszystko chodzi płynnie. Zmiany biegów, wszystko, wszystko chodzi płynnie, bez żadnych, bez żadnych anomalii. Przełączanie na gaz jest, z benzyny na gaz i odwrotnie jest praktycznie niezauważalne dla kierowcy, dla użytkownika tego samochodu. Spalanie takiego samochodu na benzynie to było około dziewięciu litrów, teraz na gazie będzie to około dziesięciu litrów. Także koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie to było około czterystu pięćdziesięciu złotych, teraz na gazie będzie to około dwieście złotych. Tutaj oszczędność na każdym tysiącu przejechanym około dwieście pięćdziesiąt złotych. Koszt takiej instalacji to jest dwa tysiące dziewięćset złotych. Zbiornik został tutaj założony pięćdziesięciopięciolitrowy, co pozwoli na przejechanie około, około czterystu czterdziestu kilometrów. Zwrot takiej instalacji nastąpi po około jedenastu i pół tysiącach kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.